Cześć, tu twórca Tracker Camp. Kolejny mechanizm spustowy znamienny tylko dla mojego obozowiska do pułapek z elementem opadającym, tym razem klatkowym na niektóre gatunki ptaków. Klatka wykonana z odpowiednich fragmentów gałęzi o odpowiedniej średnicy i długości. Klatka musi posiadać odpowiednią masę, należy także zadbać o to, by dobrać odpowiednie odległości między poszczególnymi elementami. Kołek główny nabity w grunt od strony klatki posiada płaszczyznę i element drugi także posiada płaszczyznę, zatem dwie płaszczyzny do siebie przylegają. Element drugi na dole uformowany jest w stożek, tak by mechanizm posiadał jak największą czułość. Pod klatką znajduje się niewielki kołek z odpowiednio uformowaną końcówką, nabity w grunt. Między tym kołkiem a końcówką elementu drugiego znajduje się długi wyzwalacz. Wyzwalacz umieszczony tuż nad gruntem również posiada odpowiednio uformowane końcówki. Na górze kołek blokujący, również z odpowiednio uformowanymi końcówkami. Jedna końcówka wchodzi w niewielkie wycięcie od spodu klatki, druga końcówka zapiera się w niewielkim wycięciu na górze elementu drugiego. Gdy ptak będzie żerował, będzie dziobał przynętę pod klatką i gdy wdepnie na wyzwalacz, wtedy pułapka opadnie. I zobaczmy. Więcej w czasie obozowiska. Na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia.